Hej, cześć, siemanko, ze strony Opium TV. Witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał teraz Piwko i Matarichi Going Crazy. Patrz na fit 2K10 na teledysku 2025. Jak oceniacie mój outfit na dziś? Nowy swag czy nie? Uuu, Sigma. Zobaczymy sobie, co przygotował oczywiście nasz ulubiony król Ukrainy. Piwko nie można. Zobaczymy sobie, co Serhi tutaj zgotował kolejnym razem. Zobaczymy sobie właśnie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Mamy 18:10, w momencie nagrywania 18 to wyszło, więc generalnie jestem bardzo szybko. Trochę się spóźniłem na premierę, 10 minut, przepraszam za to i obiecuję, że odpokutuję moje zachowanie, ale nowy numer Piwka, już widzę, że tutaj jest jakiś nostalgiczny klimacik, nostalgiczny, refleksyjny klimat związany wraz z jego całą karierą i całym początkiem jego historią. Oczywiście zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jesteście nowi, albo jak jeszcze tego nie robicie, widzowie. I wjeżdżamy w to chyba, co? Wjeżdżamy, lecimy po 100 koła do końca roku, dzisiaj 4 odcinki na kanale, więc macie co oglądać i lecimy z tym. Nie wiem, czemu na jest 2K10, chyba przez to, że tu będzie jakiś vibe taki throwbackowy. No i co, zobaczymy sobie, jak to wszystko leci, ale jestem, kurde, tak mi się chce żygać, stary, żygać można, filmik zobaczyłem przed nagraniem i kurwa, tak mi się chce. Nie no, tak szczerze, to zjadłem chyba zupę grzybową i mi się jakieś grzyby przykleje, mi się chce żygać, nie wiem, ble, źle się czuję, ale lecimy z tym, baby. Uuu. Ale bitazo, kurde, bitazo! Tylko tego brakuje, czekaj, tego tylko brakuje. <laughs> Nie, ej, ale beat jest taki. Kurde, coś właśnie z Music Cartiego daje mi ten beat. Mam feeling, jakby był taki podobny beat na tej płycie. Kurde, nie powiem wam tytułu, bo tam tyle tych numerów było najebanych, że ja nie pamiętam, stary, wszystkich tytułów, ale będziecie wiedzieć, o co chodzi pewnie. Kurwa, nie pamiętam tytułu.
Patrz na fit, od góry do dołu. Wyglądam jak gwiazda, od góry do dołu. Obcina mnie pa, racji z telefonu.
Uuu.
Na zlecenie
Ej, dobra, te paracji moment. Poszedł crazy, tak szczerze, czekaj, czekaj. W ogóle jaki ma feat, ej, widzicie, bo on zrobił nazwę numeru Patrz na feat. Ja też przygotowałem wykurwisty feat, wydaje mi się, że najlepszy do tej pory, tak szczerze. Trochę wyglądam jak kondon, wiem, ale jest okej.
Od góry do dołu wyglądam jak gwiazda. Od góry do dołu obcina mnie paparazzi z telefonu. Na zlecenie miasta, bo jestem ikoną, koną, koną.
2G10 przy wódzie, przy szludze, przy osiedlowej sztuce. Rozmyślam.
Przy osiedlowej sztuce, dobra, piwko nie można jest chyba z gór, śląskich gór, nie? Znaczy nie, nie śląskich gór, po prostu piwko nie można pochodzić z gór, nie? Przy szludze, przy szlugu się mówi, piwko! Przy szlugu się mówi, przy szlugu, nie szludze.
2G10 przy wódzie, przy szludze, przy osiedlowej sztuce. Rozmyślałem o jutrze, jakby jutro miało uciec. I wlewałem to w siebie, jakby zdrowie było długie. Myślę,
Wow, ale zrobił zdjęcie AI, patrz, wrócił w czasie.
jutro miało uciec. I wlewałem to w siebie, jakby zdrowie było długie. Myślę, że jak przekręcę się, to drugie.
Pierwszy przypał miałem w szkole, kiedy wpadłem z piwem.
Dobra, storytelling tu jest, dobra, trzeba się skupić, to jest storytell. Trzeba się skupić to, co nam chce przekazać. Ej, ja w ogóle ten wjazd jego, kurwa, ten wjazd jego zabrzmiał jak Kuban, patrz, posłuchaj. Jak Kuban, nie, patrz.
Bo jestem ikoną, koną, koną.
Pa.
2G10 przy wódzie, przy szludze, przy
Przy wódzie, przy śludze, to zabrzmiało kurwa jak Kuban, tak szczerze, nie? Kto tu nie słyszy Kubana, temu obcięli jajca.
osiedlowej sztuce. Rozmyślałem o jutrze, jakby jutro miało uciec. I wlewałem to w siebie, jakby zdrowie było długie. Myślę, że jak przekręcę się, to drugie.
Pierwszy przypał miałem w szkole, kiedy wpadłem z piwem. Ona przyszła do mnie.
W szkole z piwem? Ja pierdolę, piwko. Myślałem, że mój idol nie pije piwa, ja pierdolę. Nie, no piwko, zawiodło się, bro.
Drugie.
Pierwszy przypał miałem w szkole, kiedy wpadłem z piwem. Ona przyszła do mnie z wódką, w jeden wieczór dwie zrobiłem.
Imprezu uszła.
Pił piwo i przyszła do niego z wódką i zrobił ją? Ja pierdolę, tak zwany player.
Ona przyszła do mnie z wódką, w jeden wieczór dwie zrobiłem.
Imprezu uszła, za uchem woła mnie na łóżka. Jestem posłuszna, ale Sonia dzisiaj nie posłuszna.
Te flow takie questionable, te flow takie kurwa, no, nie do końca mój shit, nie?
Za uchem woła mnie na łóżka. Jestem posłuszna, ale Sonia dzisiaj nie posłuszna. Chodzę całe opium, dwie sprężyny wypadamy z łóżka. Hopa, hopa, hop, dawaj na klub, nos jest w klubie tłuszcza.
Patrz na fit, od góry do dołu wyglądam jak gwiazda.
Kurde, zwrotka według mnie stać go na więcej, na zwrotce stać go na więcej, tak szczerze. Ale refren hituje, zwrotka nie najlepsza.
Nos jest w klubie tłuszcza.
Patrz na fit, od góry do dołu wyglądam jak gwiazda. Od góry do dołu obcina mnie paparazzi z telefonu.
Od góry do dołu.
Na zlecenie miasta, bo jestem ikoną, koną, koną.
Paliłem wszystko, co się pali, ja piłem wszystko, co piło się obok mnie. Tyle pokusy, że wstrzymać.
On wszystko pił i wszystko palił, ja pierdolę. Tak zwany rockstar lifestyle przed byciem rockstarem, pojebane.
Palę, piłem wszystko, co piło się obok mnie. Tyle pokusy, że wstrzymać nie da się obok mnie. Tyle kolegów, co w sobie mają chęć namówić mnie do rzeczy, co w sobie nigdy nie chciałem. Na placu zabaw
Koledzy chcą go namówić do rzeczy, których sobie nigdy nie chciał mieć?
Mam nadzieję, że No Diddy tutaj doda na koniec, na zwieńczenie wersu.
W sobie mają chęć namówić mnie do rzeczy, co w sobie nigdy nie chciałem. Na placu zabaw zamiast dzieci bawili się narkomani. Moi rodzice nie spali, na szamy wciąż pracowali. Od 15 pomagałem, trzymałem się z marzeniami. Zaraz o 15 więcej pół Polski to moi fani.
Teraz! Raz, dwa, trzy!
Patrz na fit, od góry do dołu.
Druga zwrotka kliruje w chuj. Pierwsza zwrotka jedynie mi nie siedzi, nie? Pierwsza zwrotka uważam, że jest średnia, ale druga zwrotka nie dość, że jest lepsze barsy są, lepszy wisdom i ogólnie lepszy przekaz, do tego lepiej brzmi i refren według mnie najlepszy i tak jest tego wszystkiego. Ale pierwsza zwrotka, kurwa, do poprawy trochę.
Wyglądam jak gwiazda, od góry do dołu. Obcina mnie paparazzi z telefonu. Na zlecenie miasta, bo jestem ikoną, koną, koną.
Kono.
Patrz na fit, od góry do dołu.
Od góry do dołu.
Wyglądam jak gwiazda, od góry do dołu.
Kurwa, refren? Refren jest twardy, ale myślę, że chyba z wszystkich jego łącznie numerów taki najmniej, który mi przypadł do gustu, nie? Realistycznie. Chyba najmniej taki, który będę słuchał.
Obcina mnie paparazzi z telefonu. Na zlecenie miasta, bo jestem ikoną, koną, koną.
Miałem kolegów Sanie, Maxa i Wania, ja się zakochałem.
Ja pierdolę, name dropy napierdala Piwko. Miał fake kolegów Sanie, Maxa i kogoś tam jeszcze. Name dropy, dobra, widzicie, Piwko się w tańcu nie pierdoli, on mówi na głos wszystko, co myśli.
Koną, koną.
Miałem kolegów Sanie, Maxa i Wania, ja się zakochałem w sporcie, oni zakochali w kwasie.
Uuu, o to chodzi, ćpaj sport, skurwysynu, ćpaj sport. Żadne kwasy, stary, chyba że omega.
Maxa i Wania, ja się zakochałem w sporcie, oni zakochali w kwasie. Miałem koleżankę Katię, Nastę i Natalię, śmiali się, że jestem chudym, póki nie spojrzały w gacie.
Okej, bro! Śmiałem się, że jestem chudy, póki nie spojrzałem w gacie. Pod największym drzewem... Nie. Pod najmniejszym drzewem zawsze jest największy dąb, wiesz, o co chodzi? Nie, największy korzeń jest pod najmniejszym drzewem, o to chodzi. Chudy gościu równa się duży kutas i to jest potwierdzone naukowo. Aha.
Nastę i Natalię śmiali się, że jestem chudym, póki nie spojrzały w gacie.
Ale beat jest twardy w chuj. Ten Richie takie bity napierdala, na pewno będę miał placement jeszcze u kogoś, ten Richie. Bo takie bity nakurwia, że to jest niesamowite.
Hey, yo, Richie, this shit hot.
Ja pierdolę, ale dym. Kurde, całościowo powiem wam, fajnie, że on, Piwko zaczął generalnie wprowadzać w swoją muzykę taki typ wersów, że w jakiś sposób są refleksyjne, nostalgiczne, możecie cofnąć się w czasie, możecie sobie posłuchać, trochę sobie rozkminić, czy było dobrze w tym czasie, czy możecie sobie porównać do swojego aktualnego życia, to jest spoko, że dodaje takiego dodatkowego tak naprawdę Przekazu w tych wersach, co nie? Ale overall brzmieniowo myślę, że taki najmniej dynamiczny, najbardziej taki stonowany kawałek i najmniej takiej dopaminy realistycznej mi dostarczył, nie? Myślę, że refren jest fajny i catchy, ale coś w tej pierwszej zwrotce nie zagrało, bo pierwsza zwrotka nie napędziła całego numeru wystarczająco, żeby całość mi się tak mocno podobała, wiecie, o co chodzi? Uważam, że z wszystkich występów raczej taki najmniej, co mnie poruszył z miejsca, wiecie, o co chodzi, ale jeżeli chodzi pod względem właśnie przekazu wartości i jakby wisdomu dropionego w numerze, to chyba najlepszy, bo w sumie w tym ostatnim numerze też był wisdom, też była gadka, to było spoko, ale tutaj zdecydowanie druga zwrotka i refren wygrywa. Pierwsza zwrotka to jest coś, co mi się tutaj po prostu nie do końca podjechało, taka jest moja szczera opinia. Dalej chyba ulubiony mój numer Piwka to będzie Skumaj. Skumaj chyba jego najlepszy numer według mnie. Skumaj chyba najbardziej mi się podoba tak całościowo po przesłaniu paru razy. I taka jest moja szczera opinia na ten temat, widzowie. Dajcie znaka, jak wam się podoba numer, dajcie znaka, jak wam się podoba reakcja, zostawcie feedback w komentarzu. Wielkie pozdro i życzę wam miłego wieczoru i big shoutout. God did.